Tu mamy moją kolonię pierwszych, a zarazem ulubionych mrówek. Mo-, moje złoto dosłownie. Kolonia urzęduje u mnie. Prawie rok dotarły do mnie w boksie niespodziance. A mówimy o Camponotus fedtschenkoi. Osobiście uwielbiam niespodzianki, bo w sumie kto ich nie lubi? Oczywiście mówimy o dobrych. By, byle nikt sobie nie pomyślał o, o jakichś dziwnych rzeczach. No dobra, ale nie przyciągajmy i obejrzyjmy je z bliska. To super stworzenia. Nie, nie są trudne w utrzymaniu. Udało się je wy-, wyprowadzić od samej królowej i polecam każdemu. Wspaniałe uczucie, kiedy widzimy, jak tworzy się kolonia od samego początku i się rozrasta. Osoby, które tak robią, wiedzą, o czym mówię. To może przyjrzymy im się nieco bliżej. Co wy na to? Ale ma żuwaczki, nawet widać te całe ząbki na nich. Jakoś tak dziwnie przyświetla nas wzrokiem. Przynajmniej ja takie odczucie mam. Aż dziwnie, ale okej. Wygląda, jakby była, jakby nie była prawdziwa. Już bliżej nie możemy. No i dobra. I, ma, i, i mamy strefę. Idealną. O, nawet się coś tam rusza. Rodzeństwo opie-, opiekuje się młodszym rodzeństwem. Zobaczmy, co tu się dzieje jeszcze. Po innych komorach. No, tu mamy inne siostry. No, coś jakby czekały. A zobaczmy do komory królewskiej. Co tutaj się dzieje? O. Królowa jest, nawet widać. Chociaż częściowo i od tyłu, ale zawsze. No dobra. Widzimy tu kilka poczwarek, robotnice. Na wyższym piętrze też jest poka-, pokaźnie. No a tutaj to już mamy pusto. Oczywiście syf, jak tu mrówek. Nie lubią mieć zbyt sterylnie. O, tutaj mamy jedną przy wejściu nawet.
Obserwuję. No dobra. To może przejdziemy do, do karmienia. Kolonia zgłodniała. Akurat jej pora na karmienie. Gatunek prosty w hodowli i łatwo dostępny. Jeżeli chcesz zacząć przygodę z tymi wspaniałymi zwierzętami, to może mały ga- opis gatunkowy. Co wy na to? W kolonii występuje kasta żołnierzy. Tak, tak, mi osobiście jeszcze się nie trafił, no cóż. Może niedługo. Rozmiar królowa od dwunastu do trzynastu milimetrów, robotnica od pięciu do jedenastu, tak mniej więcej. Ubarwienie, robotnice zło-, złoto-miodowe, królowa bursztynowa złota. Występowanie, oczywiście Azja, tylko tam takie dziwota występują. Odżywianie, woda z miodem i, o-, i owady karmowe. Hibernacja, brak je, jeśli wpadną w stagnację, odłączamy grzanie na dwa miesiące. Temperatura no tak dwadzieścia pięć do trzydziestu stopni. Ale pamiętajmy, że w całym gnieździe nie może być ta sama temperatura, żeby mrówki miały możliwość wyboru, gdzie będzie im najlepiej. Polecane formikarium, najlepiej drewniane lub korkowe, ewentualnie druk trzy D lub akryl. Ja osobiście trzymam w akrylu, póki kolonia się nie rozrośnie. To może je nakarmimy. No dobra. Nie ża-, nie żałuję i nie wybieram im, co mają, co ma być, czy białko, czy węglowodany. Same wybierają, co potrzebują. Wiem, znawcy mogą się czepiać, że tak się nie robi, ale zdania słyszałem różne, więc tak zostało. Podaję im rozrobiony syrop agawy i świerszcza bananowego. Zobaczymy, jak się zainteresują. No i dobra. I zaczynamy. Zobaczymy, czy się może coś skuszą. Położymy im tutaj miseczkę, <laughs> powiedzmy, z aluminium. Przyda się. No i czas na kropelkę. Większą. O! Powinno być im dobrze. I od razu może i nawodnimy. O! No i super. No póki co chyba żadna nie jest chętna, żeby wyjść, się pokazać, ale może zaraz. Może. I teraz złapiemy jakiegoś świerszcza durnego.
Tak. I oczywiście zacząłem grzebać przy świerszczach. I moja agama Freya oczywiście też się jej zachciało. No ale bez przesady. Niedawno jadła, więc może później. No i mamy jakiegoś. Dobra. I podamy go gdzieś, byśmy go dali. Ale może gdzieś tutaj, o. No. O. I może co, ktoś się skusi na, na coś. O. Freya apeluje o spokój. O, świerszcz się, świerszcz nawet się ruszył. Zobaczymy, no. O, coś się pojawiło nawet. O. Ale to tak bardziej zdziwiona. Bardziej taka zdziwiona niż... O, mamy tutaj uciekiniera. No nie. Powiem wam szczerze, że przez te ucieczki to też się zdarza niestety. Powiem wam, że kolonia byłaby większa, gdyby właśnie dochodziło co jakiś czas do jakichś ucieczek. No i nawet nie chcą współpracować, widzicie, no. Gdzie dzikusy jedne. Tak. Za wszelką cenę próbują żądlić nawet pensetę. No zajmij się jedzonkiem. O, widzisz, tu białeczko jest. Syropik. A ty latasz jak poparzona. No i widzicie, jak to z nimi jest. O, i zaczęła się naczyścić. No nic, uciekła nam z kadru. Druga chodzi po termometrze. <laughs> W ogóle nie są zainteresowane jedzeniem. Dobra, stworzę im może utrudnimy im troszkę, ale my chyba nie będziemy mieli trudniej wcale obserwacji, co się dzieje. Na pewno zniweluje to nam problem z ucieczką. A w całym centrum Dobra. Coś się dzieje? No nic. No dobra, ja was zanu- zanudzać nie będę z tym. Także na razie, cześć.